Być może Cię to zaszokuje, ale na TikToku czy Instagramie istnieją osoby, które dosłownie robią miliony wyświetleń na tym, że jedzą mydło albo robią inne różne dziwne rzeczy, o których nie będę teraz mówił na, w tym filmie. Czy Ty kiedykolwiek widziałeś taką osobę? Ja osobiście nie za bardzo. Być może kiedyś kuzyn mi pokazał jedną z nich, ale nie interesuje mnie to w żaden sposób. A jednak jest masa ludzi, którzy albo się tym interesują, albo czerpią z tego jakąś przyjemność. Mają na tyle czasu wolnego, ym, że są w stanie takich ludzi oglądać, bo jeśli by tak nie było, to ci ludzie nie mieliby milionów followersów. I do czego zmierzam, to widzisz, czasami najlepszą formą marketingu i tego, żeby coś sprzedać, tego, żeby jak najwięcej osób przyciągnąć do nas, jest rzecz, którą naj-, której najmniej się spodziewamy, która jest najmniej oczywista. No bo zobacz, jeśli gościu wpadł na pomysł, żeby jeść mydło, albo na przykład brać, przebierać się za świnię i miałem nie mówić o tych innych sposobach, ale jednak powiem, e, przebierać się za świnię, brać miskę i udawać, że je jak świnia, co jest w ogóle dla mnie kompletnym absurdem, jest w stanie na tym robić miliony wyświetleń, to dlaczego ty, mając na przykład jakiś swój produkt, albo ja, mając swój produkt, robiąc coś nie aż tak głupiego, ale coś, co jest również pozaschematowe, poza schematem, dlaczego nie bylibyśmy w stanie wypromować swoich produktów i dostawać dużo więcej wyświetleń na naszych filmach, robiąc właśnie coś podobnego? Czytam teraz taką książkę The Diary of a C E O, z której głównie publikuję lekcje na ten kanał. Na ten moment oczywiście, dopóki nie skończę jej czytać. I jeden z rozdziałów tłumaczy, jak osoba, która napisała tę książkę, Steven, zakładając swoją pierwszą firmę, dostał trochę pieniędzy i trzynaście tysięcy funtów wydał na postawienie wielkiej niebieskiej zjeżdżalni na samym środku magazynu, który wcześniej wynajął. Dostał chyba z pół miliona, wynajął magazyn, który pomieściłby pięćset sześćset osób i do tego, e, gdzie miał drużynę, która miała z dziesięć, składała się z dziesięciu osób i do tego pierwsze co zrobił, to postawił taką wielką niebieską zjeżdżalnię. Wyobraź sobie, co ty myślałbyś o takiej decyzji, gdybyś ją podejmował. W sensie, czy przeszłaby ci myśl o tym, żeby coś takiego zrobić przez głowę? Mi osobiście niezbyt. A widzisz, przez sześć lat, mimo tego, że w książce przyznaję, że była to bardzo dziwna decyzja i gdyby był on w obecnym, że tak powiem, czasie, e, gdyby miał on tyle lat, co ma teraz, raczej by takiej decyzji nie podjął.
Przyznaję, że była to najlepsza decyzja marketingowa, jaką kiedykolwiek zrobił i była to najlepszy, był to najlepszy zwrot z inwestycji. Bo widzisz, wszystkie firmy wyglądały dokładnie tak samo. Wszystkie firmy miały logo, miały produkt, miały klientów, koniec. A tutaj miałeś firmę, w której ludzie, którzy pracują, są w stanie dosłownie z góry na dół zjechać niebieską zjeżdżalnią do basenu z kulek. I okej, robili dokładnie to samo, ale wyróżniała ich ta niebieska zjeżdżalnia. Coś, czego nikt inny nie mógł zrobić. I teraz, jeśli prowadzisz swój kanał, jeśli masz swój biznes, jeśli robisz cokolwiek, żeby co tak naprawdę jest powiązane z marketingiem, to pomyśl, w jaki sposób możesz użyć czegoś, co jest dziwne, albo w jaki sposób możesz zrobić coś, co jest trochę dziwne, żeby zaciekawić widza, żeby przyciągnąć jego uwagę. Zobacz, co ja zrobiłem na początku tego filmu. Powiedziałem Ci o ludziach, którzy jedzą mydło na TikToku i zarabiają z tego miliony. Znaczy nie zarabiają, tylko robią miliony wyświetleń. To jest coś mega dziwnego, a jednak przykuło to Twoją uwagę. Ludzie są naprawdę znudzeni takimi prostymi rzeczami, takimi powtarzalnymi rzeczami. Jest taki proces, który w naszym mózgu nazywa się habituacją, o którym zresztą przed chwilą czytałem. Polega on na tym, że gdy widzimy coś albo czujemy w... zbyt często, przyzwyczajamy się do tego i przestajemy na to reagować. Więcej o tym powiem w następnym filmie. Ważne jest to, że taki absurd, czasami rzeczy, które wydają nam się kompletnie z czapy, że nie powinniśmy ich robić, bo przecież co pomyślą o nas inni. Czasami, jeśli nie jest to coś bardzo złego faktycznie, że nie wiem, no zrobimy coś bardzo kontrowersyjnego, może warto jest zastosować coś, co po prostu przełamie tę tą rutynę dnia, tą nudę. Tak samo jak, kurde, jedzenie mydła, no jakby kto, kto normalnie coś takiego robi, nie? Jakby życie jest na tyle krótkie i życie jest na tyle normalne dla większości osób, na tyle powszechne, codziennie żyjemy w ten sam sposób. Wstajemy, wychodzimy do pracy, wracamy, oglądamy Netflixa albo jakieś inne portale, kładziemy się spać i powtórka, że w momencie, kiedy człowiek widzi coś, czego nigdy wcześniej nie widział, coś, co jest zupełnie odjechane, przyciąga go to, przyciąga to jego uwagę. Więc jeśli marketujesz cokolwiek, chcesz, żeby miało to trochę większy rozgłos, to pomyśl o tym, czy jesteś w stanie zrobić coś lekko szalonego, za co niektórzy ludzie mogą Cię nawet znielubić, bo uwierz mi, że ci, którzy Cię nie lubią, też będą od Ciebie kupować. Ja rozbudowałem swój kanał na YouTube do dziesięciu tysięcy subskrypcji w niecały rok i zdarzało się wiele razy, że osoby, które na początku pisały mi takie hejterskie komentarze, takie, że w ogóle mój content jest z z czapy i kompletnie nie powinienem dalej tworzyć, stawały się moimi fanami po jakimś czasie, gdy zaczęły faktycznie wprowadzać do życia rady, jakie im podaję. I działo się tak właśnie dlatego, że w pewnym momencie, po tym jak już wywoływałem u nich przez długi okres te negatywne emocje, stwierdzili, kurde, co mi tam, spróbuję tego, co mówi ten Tymek. Zmienili coś w swoim życiu, nagle bum, stali się moimi fanami. I co z tego, że na początku pisali te negatywne komentarze, ich przekonania i ich nastawienie psychiczne do mnie się zmieniło. Ale tylko dlatego, że byłem w stanie zrobić coś na tyle szalonego albo powiedzieć coś na tyle sprzecznego z ich obecnym myśleniem, że wywołałem w ich emocje. Jeśli jesteś w stanie wywoływać w ludziach emocje, to dużo łatwiej będzie Ci wszystko sprzedawać, a żyjemy w takim świecie, że naprawdę jest jakby ciężko to zrobić. Jest ciężko wywołać w ludziach emocje, bo konkurujesz z ludźmi, którzy kurde jedzą mydło na TikToku i na Instagramie, nie? Więc e, pomyśl, co Ty takiego możesz zrobić innego niż wszyscy i jeżeli nie masz, jeżeli masz jakiś pomysł albo chcesz zapytać mnie, czy ten pomysł by się fajnie sprawdził, to możesz to zostawić w komentarzu albo napisać do mnie na Instagramie, zostawiam Ci linka w opisie. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to w tym filmie jesteś w stanie to zrobić. Klikaj, oglądaj i do następnego. Trzymaj się, pa pa.